Nagranie przedstawia jedno z narzędzi stosowanych do oceny alfabetu ruchowego dzieci. Przygotowany materiał pozwoli Ci zrozumieć, jak zmierzyć wytrzymałość mięśni tułowia za pomocą testu DESKA. Sprzęt potrzebny do wykonania testu. Mata. Stoper. Mata powinna być dłuższa niż wysokość ciała ćwiczącego, a pomiar stoperem był dokonywany z dokładnością do 1 sekundy. Przygotowanie miejsca i ćwiczącego. Najpierw połóż matę na podłodze. Sprawdź, czy ćwiczący ma odpowiedni strój. Strój powinien być dopasowany, aby nie przeszkadzał w ocenie ułożenia tułowia i nóg. Zaleca się włożenie koszulki w spodenki. Jak rozpocząć test? Test rozpoczyna się od przyjęcia przez dziecko pozycji klęku podpartego, łokcie ułożone na macie pod barkami. Ręce skierowane do środka, łokcie na szerokość, tak by dotknąć palcami dłoni prawej lewego łokcia, a palcami lewej prawego łokcia. Następnie łączymy ręce przed sobą, podnosimy kolana i prostujemy nogi. Ciało ustawione w jednej linii od głowy po stopy. Demonstracja pozycji. Przed rozpoczęciem testu zademonstruj pozycję wyjściową i pozwól ćwiczącemu na wykonanie próbne. Typowe błędy. Za szeroko łokcie. Za wąsko łokcie. Łokcie nie pod barkami. Szerokie ustawienie stóp. Złączenie stóp i skierowanie pięt na boki. Palce stóp nie są pod piętami. Luźna koszulka. Ocena ćwiczącego. Rozpocznij pomiar czasu, gdy ćwiczący przyjmie poprawną pozycję. Zakończ pomiar, gdy nie jest w stanie utrzymać pozycji. Udziel dziecku jednego ostrzeżenia, jeśli nastąpi przerwa w stosunku do neutralnej pozycji kręgosłupa, biodra zbyt wysoko lub zbyt nisko. Jeśli głowa przesunie się z linii prostej. Jeśli ramiona znajdują się przed lub za łokciami, lub jeśli kolana się uginają. Nadal mierzymy czas, podczas gdy dziecko koryguje pozycję ciała. Drugie wyjście z wymaganej pozycji kończy test. Test kończy się również wtedy, gdy dziecko nie wróci do prawidłowej pozycji w ciągu 10 sekund. Powodzenia!